Spółka Nike przez ostatnie 4 dekady utrzymywała się w trendzie wzrostowym, jednak od 3,5 roku znajduje się w korekcie, notując spadek rzędu minus 60%. Co dalej ze spółką? Zapraszam na analizę techniczną. Z długoterminowej perspektywy akcje Nike są w bardzo atrakcyjnym miejscu. Aktualnie spółka testuje strefę, skąd w czasie najsłynniejszej choroby świata rozpoczęła się spektakularna hossa, podczas której wartość akcji wzrosła o około 200% w zaledwie półtorej roku. Dodatkowo luka cenowa, która powstała po tym wzroście, czyli imbalance, został tutaj w tym momencie wypełniony i mieliśmy już z tej strefy pierwszą reakcję, którą też rozgrywałem. Przechodząc na interwał miesięczny, skala logarytmiczna, na dole widzimy wykres RSI, który znajduje się obecnie na bardzo niskich poziomach sugerujących wyprzedanie, co też gołym okiem można zobaczyć i widzieliśmy przed chwilą z perspektywy świec. Lecz kiedy RSI znajdował się na tak niskich poziomach, historycznie był to dobry moment do zakupu. I zobaczmy. Rok mamy tutaj 2009, Nike zaliczyło spadek minus 45%, RSI nisko i była to dobra okazja do zakupów. Rok 2000, spadki minus 66%, RSI na niskich poziomach i również był to dobry moment oczywiście na zakupy, jak i też rok 84, pierwsza duża bessa na spółce minus 75%, niskie RSI, oczywiście dobry moment na zakupy. Dodatkowo na wykresie widzimy czytelną trójfalową korektę, czyli fala A, fala B, fala C, która dociera do strefy, skąd zaczęły się ostatnio dynamiczne wzrosty. Dokładając do tego jeszcze wykres RSI, zdecydowałem się, żeby odkupić akcje Nike tutaj na poziomie 73-74 dolarów, a odkupić dlatego, że spekulowałem nimi w połowie 2024 roku, ale nie będę tego omawiał, bo opisywałem to na blogu wiecznystudent.pl. A co jeśli Nike spadnie jeszcze niżej? Tutaj kluczowe jest zarządzanie kapitałem. Zawsze zostawiam rezerwę na dodatkowe zakupy, jeśli cena spadnie poniżej mojego wejścia. W przypadku Nike mój plan obejmuje dokupienie akcji w momencie wybicia dołka tutaj na poziomie około 57 dolarów, ale w jakim dokładnie miejscu to jeszcze jest do doprecyzowania wraz z budowaniem się nowych świec. Jeśli chodzi o Take Profit, to Nike można rozegrać pod powtórzenie największej korekty wzrostowej w trwającym tutaj tym trendzie spadkowym, czyli jest to zasięg tutaj tej czerwonej kreski lub Kiedy tutaj spojrzymy na tę falę, ostatnią falę spadkową, w tej fali C, to największy ruch wzrostowy, po którym nastąpił spadek, jest to właśnie zasięg oznaczony tutaj tą pomarańczową kreską. Ale nie wyznaczam jeszcze poziomu take profit, dlatego że nie mam potwierdzenia, że dołek został już wykreowany. I patrząc z mojej perspektywy jest szansa na jeszcze jakiś spadek, dlatego że nie została zaliczona strefa 1272 tutaj tej korekty wzrostowej w trwającym tutaj tym trendzie spadkowym, ani podczas wybicia tutaj tego dołeczka nie została zaliczona strefa 1.13, a dodatkowo klastrując to właśnie strefę 1.272, 1.13 i mamy tutaj początek ciała ostatniej świecy, która tutaj wybiła dołek, po której nastąpił dynamiczny ruch wzrostowy, więc jakby na podobnym poziomie mamy klaster dwóch mierzeń i tutaj tej świecy. Gdy sytuacja nam się wyklaruje, opublikuję aktualizację na kanale lub blogu, dlatego zachęcam do subskrypcji i śledzenia kanału, gdzie czytam wykresy, które mówią więcej niż 1000 słów. Ostatnio też publikuję coraz więcej analiz na TradingView, które z reguły pojawiają się szybciej niż analizy na YouTube. Link do profilu zostawię w opisie i komentarzu, więc zainteresowanych zapraszam. Na dziś to tyle, pozdro, cześć!